Siemanko, siemanko, niezłe wdzianko, to znowu ja, dzisiaj drugi dzień z serii wskazówek, które najbardziej wpłynęły na mój biznes fotograficzny, a więc zasubskrybuj kanał i dzisiaj druga wskazówka, wskazówka numer 2, która mówi o tym, iż nie patrz na to, jakimi aparatami robią inni fotografowie. To, że najlepsi fotografowie robią najlepszym sprzętem, są sponsorowani przez firmy fotograficzne lub też są ambasadorami, mają dostęp do najlepszych aparatów, wynajmują je za grosze lub też są im pożyczane, ażeby reklamowali się nimi, żeby robili zdjęcia, a później mogą je może je kupić po atrakcyjnych cenach. To nie znaczy, że akurat ty musisz rzucać się na najnowszy Sony A7R5 łamane na XXZ. Tak? To, że ty akurat masz taki, a nie inny aparat, to nie znaczy, że nie jesteś w stanie robić fantastycznych zdjęć. Bardziej skup się na tym, jak się wyedukować na robieniu zdjęć, jak używać lampy, czy obiektywy, które mam, są odpowiednie do danej sytuacji, czy przesłona, czy czas, czy ISO, jak się zwrócić, jak poczekać na dany moment, czy jestem gotowy, czy mam aparat gotowy cały czas do strzału, czy jestem w odpowiednim miejscu, czy moi klienci są zadowoleni, czy jestem entuzjastycznie nastawiony do dnia, czy wiem, co się za chwilę wydarzy i tak dalej, i tak dalej. Aparat nie ma prawie żadnego znaczenia. Dlaczego mówię prawie? Oczywiście musisz go mieć. W niektórych momentach pełna klatka będzie lepsza niż APS-C czy crop i tak dalej, i tak dalej. Stabilizacja będzie lepsza, obiektyw ze stabilizacją, obiektyw jaśniejszy będzie lepszy niż ciemniejszy, ale jeżeli masz ciemniejszy obiektyw, to nie znaczy, że nie możesz dołożyć lampy lub też robić zdjęcia w jaśniejszym miejscu lub też podbić bardziej ISO i tak dalej, i tak dalej. To, że nie robisz zdjęcia najnowszymi aparatami, to nie znaczy, że robisz zdjęcia złymi aparatami, więc nie patrz na to, jakimi aparatami robią najlepsi, jakimi aparatami robią twoi koledzy. Jeżeli jesteś z tym, z czym jesteś, tym rób, tym się skup i poznaj swój aparat jak najbardziej się da, wyciśnij z niego jak najwięcej, a żebyś wiedział, że przeskakując na nowy, wiesz, po co przeskakujesz na niego, a nie dlatego tylko, że najlepszy fotograf na świecie, ten, kto ma najwyższe ceny, ten, kto jest najbardziej rozpoznawalny, robi akurat tymi aparatami, to ty też musisz. Z tym was zostawiam, do zobaczenia, zasubskrybuj kanał, jutro kolejny tip, kolejna wskazówka, wskazówka numer 3, a więc do zobaczenia jutro.